Ilekroć w połowie wakacji w niedzielę czyta się to pierwsze czytanie, które słyszeliśmy. Wszyscy spragnieni przyjdźcie do wody. To zawsze przypomina mi się kiedyś takie wakacje, gdzie było rzeczywiście strasznie gorąco i większość ludzi była bardzo spragniona i chętnie tej wody by się napiła. Dzisiaj też od czasu do czasu można przeżyć taki czas wielkiego pragnienia. Potrafimy to sobie łatwo wyobrazić, wczuć się w to i uchwycić, że Bóg odwołuje się właśnie do tych naszych ludzkich pragnień. I od tego pragnienia wody, od tego pragnienia jakiegoś napoju czy pokarmu, Bóg prowadzi w dzisiejszych czytaniach do nasycenia nas, tak jak to zapowiadał właśnie prorok Izajasz. Kupujcie i spożywajcie bez płacenia za wino i mleko. Czemu wydajecie swoją pracę na to, co nie nasyci? Właśnie. Jaki to pokarm jest taki darmowy, który nasyci? Niektórzy, ponieważ ten pokarm jest taki darmowy, to go lekceważą, ale Bóg wyraźnie mówi: pokarm, który Bóg daje, nasyca. Natomiast wielu pracuje po próżnicy. Może nawet w dzisiejszych czasach jeszcze łatwiej jest to wielu ludziom zrozumieć, gdy wkładają wielki wysiłek w swoją pracą, a nie mogą się dorobić, tak jakby to się im nawet ze sprawiedliwości należało. Jakiż to jest ten darmowy pokarm, który nasyci? Mówi o tym dzisiejsza Ewangelia, gdy Pan Jezus rozmnaża pięć chlebów i dwie ryby i jest to zapowiedź Eucharystii. Komunia święta, chleb życia wiecznego. Obecność Jezusa pośród nas w Komunii Świętej zmienia wszystko w życiu człowieka i potrafi nasze życie nasycić w sposób trwały. Chociaż Komunię Świętą musimy przyjmować systematycznie i wielokrotnie, kiedy tylko możemy i gdy jesteśmy w stanie łaski uświęcającej. Wielu w swojej gorliwości, odkrywszy tajemnicę obecności Bożej w Komunii Świętej, przystępuje codziennie do Komunii Świętej.
Ale nawet jeżeli byśmy to robili z największą pobożnością, na jaką nas stać, zawsze możemy to zrobić jeszcze lepiej. W jaki sposób Komunia Święta nasyca? Ktoś powie: proszę księdza, ja mam tyle problemów ze zdrowiem, z bliskimi, z dalekimi, z sąsiadami, z pieniędzmi. Tyle mam różnych problemów, nad którymi ubolewam, a tu ksiądz takie coś mówi. Rzeczywiście do tych różnych bolączek i problemów odnosimy się w sposób emocjonalny i one nas w ten sposób usidlają. Natomiast gdy słyszymy słowo, że Komunia Święta nasyca, a nie daj Boże przyjmujemy ją w taki sposób, że nie doświadczamy obecności Bożej, to nie wzbudza ona w nas emocji, albo przynajmniej u niektórych. Tymczasem dzisiaj w drugim czytaniu to, co tutaj mówi święty Paweł, no to jest ewidentnie przykład człowieka, który dobrze się karmił Komunią Świętą. Święty Paweł mówi: któż nas może odłączyć od miłości Chrystusowej? I wymienia ucisk, prześladowanie, głód, nagość, niebezpieczeństwo, miecz. Moglibyśmy odnaleźć w tych wymienionych przez świętego Pawła obszarach nasze bolączki. Głód, nagość, niebezpieczeństwo, miecz. A on tak to wymienia jednym tchem. Znam ludzi, którzy o swoich bolączkach mogą mówić nieustannie. A on to mówi krótko i podsumowuje, ale we wszystkim tym odnosimy zwycięstwo dzięki temu, który nas umiłował. A jak odnosimy to zwycięstwo? My, którzy żyjemy dwa tysiące lat po czasie, kiedy Chrystus chodził po ziemi? Ano właśnie przede wszystkim przez Komunię Świętą, ponieważ to jest chleb, który nasyca. A ktoś powie, a ja przyjmuję Komunię Świętą i co? No właśnie. Jeżeli chodzi o normalny pokarm, jakąś kiełbasę albo ser, albo jakieś inne dania, to jeżeli chcemy się tym nasycić i być zdrowymi, to musimy jeść dobrze. Musimy jeść pożywne pożywienie i w odpowiedniej ilości, więcej lub mniej.
Ponieważ te składniki, które są w tym pożywieniu, mają nas budować, muszą budować nasze ciało, muszą być dobrze strawione, no nie mogą nas zatruć. I przez to, przez taki wzór, my myślimy czasami o Eucharystii, a to jest błąd. Bo my myślimy, jeżeli zjem takie czy inne pożywienie, to będę silniejszy albo zdrowszy. Jeżeli zjem go więcej, a to jest pożywne, to będę jeszcze silniejszy. Tymczasem Komunii Świętej nie trzeba przyjąć dziesięć opłatków czy dwadzieścia. Nie trzeba ich przyjmować więcej niż jedną Komunię Świętą dziennie. Nie trzeba. Wystarczy jedna. Ponieważ siła życiowa, która jest w Komunii Świętej, jest całkowicie zawarta w każdej Komunii Świętej. Mianowicie Komunię Świętą trzeba przyjmować z odpowiednią dyspozycją wewnętrzną. Pierwszą rzeczą, aby dobrze przyjąć Komunię Świętą, jest wiara w żywą obecność Jezusa Chrystusa. Rozmawiałem kiedyś z pewnym człowiekiem, który nawet jest dzisiaj tutaj w kościele, a on mówi: proszę księdza, przecież to wszystko jedno, czy ja się modlę przed Najświętszym Sakramentem, czy w lesie, bo wszędzie jest Bóg. I to ma być wiara w żywą obecność Boga w Komunii Świętej? Nie. Obecność w Komunii Świętej jest absolutnie wyjątkowa. Bóg jest obecny w Komunii Świętej nie tak, jak jest obecny w przyrodzie czy gdziekolwiek indziej. W Komunii Świętej uobecnia się Jego śmierć i zmartwychwstanie, które dokonał dla nas dwa tysiące lat temu, a w lesie nie. Czy w górach, czy nad jeziorem, czy w parku, czy wśród bliskich. Nie. Tylko w Komunii Świętej jest męka Chrystusa, zbawcza męka, Jego zmartwychwstanie i moc, której nam udziela. Jak ktoś nie ma takiej wiary, to jak owocna może być u niego Komunia Święta w życiu? Ale może uwierzyć. Gdy będzie czytał Ewangelię i zgłębiał i dotrze do niego to, co Bóg tam rzeczywiście mówi o Komunii Świętej. I wtedy ta Komunia Święta zacznie nasycać. I wtedy będzie mógł powtarzać za świętym Pawłem: cóż z tego, że doświadczam miecza, prześladowania, głodu, nagości, niebezpieczeństwa czy ucisku, skoro przyjąłem Chrystusa, który mnie zbawia.
I to kryterium wiary w żywą obecność Chrystusa w Eucharystii jest absolutnie kluczowe. A łatwo to poznać, jeżeli chcemy się zorientować, jak bardzo i rzeczywiście wierzymy, że Chrystus jest obecny w Eucharystii, to spytajmy się, ile godzin w swoim życiu spędziliśmy na adoracji Najświętszego Sakramentu, ponieważ tęsknimy za tym, aby być z Panem. Czy jest to dla nas coś, nie daj Boże, zupełnie obojętnego? Czy też tęsknimy, aby być z tym, który za nas oddał życie, umarł i powstał z martwych? A dalej, kiedy już nasza wiara jest silna i oparliśmy się na tym, co Bóg mówi, to Duch Święty coraz mocniej, dotykając naszego serca, napełnia je miłością do Chrystusa Eucharystycznego. I zaczynamy Go miłować goręcej, tęsknić za Nim, chcieć uczestniczyć w mszy świętej, ponieważ tam w jakiś dziwny sposób Bóg dotyka naszego wnętrza, napełnia nas pokojem, napełnia nas jakąś taką dziwną, spokojną radością, która potrafi przetrwać przez różne prześladowania i trudności. To, co się objawia w tej nadziei nieśmiertelnej, której mimo trudności nikt z zewnętrznych spraw nie może w nas zabić, ponieważ pochodzi od Boga i mamy ją w sposób nadprzyrodzony, my, którzy jesteśmy słabi, ułomni i grzeszni, ale których Bóg dotyka swoją łaską. I za każdym razem, kiedy w ten sposób przyjmujemy Komunię Świętą, ta nadzieja w nas jest coraz żywsza. I chociaż, jak mówił święty Paweł, niszczeje nasze życie, to przecież duch odnawia się obecnością Boga. A my sami jesteśmy zdziwieni, że tacy słabi, a Bóg nas umacnia, a Bóg nas dotyka. I przecież upadamy, a On nam przebacza i pozwala iść dalej. Długo by można mówić o mocy Komunii Świętej, o tym pokarmie, który rzeczywiście ma moc przemienić nas i nasycić. Przychodźmy i ceńmy sobie Komunię Świętą i starajmy się zawsze przyjąć ją z jak największą pokorą, na jaką nas stać, i w dyspozycyjności, ażeby Chrystus, przychodząc do nas w Komunii Świętej, zastał nas, że jesteśmy wielkimi czcicielami Chrystusa Eucharystycznego i z wdzięcznością, wiarą i wielką miłością razem z Maryją witamy Jego przyjście do naszych serc. Amen.